Wstęp. Tego zimowego popołudnia było bardzo szaro. Przez krótką chwilę ukazało się słońce. Nie padał śnieg, ale ciemne, nabrzmiałe chmury wróżyły śnieżycę. Na poboczach wąskiej szosy leżały małe płaty zmrożonego i brudnego śniegu. Mróz był dość tęgi. Słupek rtęci w samo południe nie podnosił się powyżej minus piętnastu stopni. Była to ulga po minus dwudziestu pięciu stopni kilku ostatnich dni. To ciemne popołudnie pustą szosą pędził mały, wąski, wysoki, czerwony samochodzik, który na koleinach i muldach niebezpiecznie chwiał się na boki. Jego kierowca z duszą na ramieniu i bijącym z emocji sercem pędził poprzez ciemne lasy w nieznane sobie miejsce. Raz po raz spryskiwał zmrożonym płynem szyby przednią i tylną, a potem przecierał je wycieraczkami. To było takie hobby lub nawet obsesja, zabawa wycieraczkami. Uwielbiał obserwować ich pracę i cieszył się widokiem cienkiej granicy pomiędzy nieprzeniknionym brudem a idealnie oczyszczonym miejscem. Kierowca, niemłody już człowiek, lubił wszelkie wynalazki i gadżety. Nie był to jeszcze czas nawigacji samochodowych, ale nasz kierowca był jednym z pierwszych, którzy używali telefonu komórkowego w samochodzie. Zatem maleńki telefon spoczywał w specjalnym uchwycie na środku deski rozdzielczej. Zdzisław, nasz kierowca, nie wyobrażał sobie samochodu bez takich dodatków jak klimatyzacja czy elektrycznie opuszczane szyby. I nawet tego zimowego popołudnia uruchamiał raz po raz klimatyzację, aby sprawniej ogrzać i osuszyć wnętrze swojego samochodu. Dobrze wiedział, że zimą można oraz należy uruchamiać klimatyzację łącznie z ogrzewaniem. W ten sposób błyskawicznie odmrażał i odparowywał szyby. Za oknami przesuwały się smętne widoki lasów pozbawionych liści lub martwych, szarych pól pokrytych łatami śniegu. Opony raz po raz szurały po wąskich kreskach zmrożonego śniegu i lodu, a mały trzycylindrowy silniczek cichutko bzyczał i nie przeszkadzał w słuchaniu kolejnych utworów z najnowszej płyty.
Ciepły, miły i melodyjny damski głos śpiewał o siedmiu milionach rowerów. Delikatny, miękki bas cicho rozbrzmiewał z nowych głośników. Zdzisław jechał sam. Trochę cieszył się z wolnego od pracy dnia, trochę denerwował się tym, co zastanie u kresu podróży. Jechał bowiem do miejsca, gdzie miał obejrzeć i być może odebrać skradziony siedem lat wcześniej samochód. Wreszcie nastąpił kres tej tajemniczej podróży. Zapadł zmrok i Zdzisław powolutku przejeżdżał sennymi, ciemnymi uliczkami maleńkiego miasteczka. Rozglądał się bacznie po okolicy. Wypatrywał adresu, jaki po wielu perypetiach uzyskał w sekretariacie sądu. Zdzisław był zdenerwowany. Ciągle myślał o wydarzeniach, jakich tego dnia doświadczył, bo gdy rano pojawił się w sądzie, to najpierw skierowano go na pobliski parking, gdzie okazano mu prawie identyczny pojazd tej samej marki, który posiadał tylko jedną z części skradzionego mu samochodu – klapę bagażnika. Nasz bohater powrócił więc do sądu, gdzie podano mu następny adres w zupełnie innym mieście, w którym podobno przechowywano resztę samochodu. Od razu pojechał do tego miasta. Zgodnie z przekazaną informacją poszukiwał ulicy, która tam jednak nie istniała. Zdenerwowany ponownie wrócił do sądu powiatowego i na pięć minut przed zamknięciem sekretariatu otrzymał kolejny, trzeci adres. Niezwłocznie wyruszył więc do kolejnego miasta w poszukiwaniu samochodu. Teraz rozglądał się bardzo uważnie, próbując znaleźć jakiś parking lub warsztat samochodowy, bo wiedział, że policja lub sąd wykorzystują takie miejsca do przechowywania zarekwirowanych pojazdów. Wkrótce zatrzymał się przed małym, starym domkiem na skraju miasteczka. Mróz, ciemność, której nie rozświetlały żółte latarnie, oraz złowroga cisza potęgowały nastrój grozy i osamotnienia. Coś tu nie pasowało. Poczuł ciarki na karku i plecach. Serce zaczęło łomotać, a jakiś narastający, nie dający się opisać niepokój zawładnął umysłem potężnego kierowcy malutkiego samochodu.